Sekundkę, proszę Państwa, jak zobaczymy, zobaczymy kolegę biegającego na peron, to zaczniemy. Pytanie, którędy biegnie. Widzicie go gdzieś? Jest pan poseł. Jaki rześki, wypoczęty,
Dzień dobry.
wygimnastykowany, pięknie.
Kłaniam się.
Proszę Państwa, bardzo dziękujemy za to spotkanie poranne dzisiaj. Kontynuujemy nasz temat pytania pierwszego dotyczący wyprzedaży majątku narodowego przez Donalda Tuska, jego ludzi, jego rządy. Tusk równa się wyprzedaż majątku. Dziś jesteśmy, proszę Państwa, w bardzo specyficznym miejscu i bardzo znaczącym miejscu. Oto jesteśmy przy trakcjach kolejowych P K P, trakcjach, które są własnością P K P Energetyka. P K P Energetyka jest właścicielem sieci energetycznych od stu dziesięciu do sześciu kilowatów, także sieci niskiego napięcia, które zaopatrują trakcje elektryczne P K P w prąd. Jest również operatorem tej sieci. I proszę sobie wyobrazić, że taka spółka jak P K P Energetyka, niezwykle strategiczna, fundamentalna z punktu widzenia nie tylko samego biznesu polskich kolei państwowych, nie tylko z punktu widzenia interesów polskich kolei państwowych, a przez to również interesów państwa polskiego, ale niezwykle ważna z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego, została opylona, opylona przez rządy Platformy Obywatelskiej i P S L u pod sam koniec tych rządów. We wrześniu dwa tysiące piętnastego roku doszło do sprzedaży stu procent akcji P K P Energetyka podmiotowi zewnętrznemu i w ten sposób państwo polskie, rząd polski, ale społeczeństwo polskie, co najważniejsze, straciło władzę, straciło panowanie nad strategiczną spółką P K P, P K P Energetyka.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości w ramach repolonizacji tego rodzaju strategicznych spółek odzyskał P K P Energetyka. Oto trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku P G E odkupiło sto procent akcji P K P Energetyka i w ten sposób państwo polskie i społeczeństwo polskie przejęło to, to co rządy Tuska, wówczas premierem była pani Ewa Kopacz, wyprzedały za wówczas blisko dwa miliardy złotych, z czego po odliczeniu długu do budżetu trafiło miliard czterysta dziesięć, około miliarda czterystu milionów złotych. Odkupienie tego oznacza przywrócenie panowania nad strategicznym sektorem energetycznym, co mieści się również w całej linii koncepcji funkcjonowania i tym biznesplanie funkcjonowania P G E, dlatego że państwo polskie jako państwo odpowiedzialne, państwo bezpieczne dla obywateli musi mieć panowanie nad, nad sektorami strategicznymi z punktu widzenia funkcjonowania tego państwa. I nie ma najmniejszej wątpliwości, że P K P Energetyka taką spółką była i jest. Sprzedaż P K P Energetyka w, we wrześniu dwa tysiące piętnastego roku w stu procentach, jeszcze raz powtarzam, właściciela sieci energetycznych, sieci elektrycznych i sieci wysokiego napięcia, niskiego napięcia, doprowadzających energię elektryczną do trakcji P K P i jednocześnie operatora tych sieci, no było czymś, co można jednoznacznie pokazać jako wyprzedaż w szerokim rozumieniu tego, w szerokim rozumieniu tego, tego słowa. My odzyskaliśmy P K P Energetyka w stu procentach. My zatem P K P Energetykę dołączamy do takich firm jak Bank P K O B P, jak szereg innych podmiotów, jak Bogdanka na przykład, nad którymi Skarb Państwa dzięki naszym rządom odzyskuje, czy odzyskał już panowanie. Taka jest polityka rządu Prawa i Sprawiedliwości. Nie dla wyprzedaży majątku, które ma znaczenie absolutnie strategiczne dla państwa polskiego. P K P Energetyka była jedną z tych setek spółek, które zostały, nad którymi straciliśmy jako państwo panowanie. Przypomnę, że w dwa tysiące siódmym roku tych spółek było jeszcze tysiąc trzysta, około tysiąc trzysta czterdzieści, nieco ponad tysiąc trzysta czterdzieści, a kiedy kończyły się rządy Tusków, czyli Platformy Obywatelskiej i P S L u w dwa tysiące piętnastym roku, no to panowanie Skarbu Państwa większościowe zostało tylko nad nieco ponad trzystu dziewięćdziesięcioma spółkami. Blisko tysiąc spółek zostało w ten sposób sprywatyzowanych. My je odzyskujemy, zwłaszcza te, które są absolutnie strategiczne z punktu widzenia interesu państwa polskiego, narodu polskiego, z punktu widzenia interesów takich wielkich podmiotów strategicznych jak P K P.
Od początku rządów Prawa i Sprawiedliwości kierujemy się zasadą, że kapitał ma narodowość. I właśnie dlatego od tych blisko ośmiu lat odwracamy skutki skandalicznych decyzji reprywatyzacyjnych, które były podejmowane w ostatnim czasie, decyzji o prywatyzacji, decyzji o oddaniu często w obce ręce kluczowych elementów polskiej gospodarki. Pan minister wspomniał te firmy, które zostały między innymi w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące czternastego, czyli podczas rządów koalicji P O P S L, oddane, sprzedane do, e, często zagranicznych podmiotów, które tak jak w przypadku P K P Energetyka nie zajmowały się tym, czym zajmuje się dana firma. Otóż, drodzy Państwo, ta zbrodnia z P K P Energetyka polegała na tym, iż spółka, która zarządza prądem polskich kolei, która de facto zarządza tym samym bezpieczeństwem kolejowym w Polsce, nie została sprzedana firmie, która zajmuje się transportem kolejowym. Nie została sprzedana firmie, która zajmuje się energetyką, która zajmuje się prądem. Została sprzedana funduszowi inwestycyjnemu. A jakie jest zadanie funduszu inwestycyjnego? Fundusz inwestycyjny ma tanio kupić, drogo sprzedać. I w takie ręce ludzie Donalda Tuska, pani premier Ewa Kopacz, ci, którzy zarządzali wtedy polskimi kolejami państwowymi, ci, którzy nadzorowali ich pracę, właśnie w ręce takich, no, sprzedawców oddali P K P Energetyka. Chociaż jest, jestem tutaj dzisiaj z ministrem edukacji, to my nie chcemy powiedzieć, że sprzedaż P K P Energetyka to był szkolny błąd. To było coś dużo więcej.
Zaplanowane to było.
To było coś dużo więcej i trzeba tutaj postawić też sobie pytanie, kto ludziom Donalda Tuska, kto Donaldowi Tuskowi kazał to zrobić. Ponieważ oddanie em, kontroli nad tym strategicznym sektorem to jest coś, co już w historii było grane. Otóż w latach dziewięćdziesiątych w Wielkiej Brytanii spółka Railtrack również została e, sprzedana przez brytyjski rząd, ale tam prędko ją odkupiono, ponieważ problemy, które wyniknęły z tej transakcji, no, zmusiły brytyjski rząd do tego, żeby się z niej wycofał. I mimo to dwadzieścia lat później polski rząd dokonuje takiego samego błędu. Dla nas nie jest to szkolny błąd, to jest zbrodnia, to jest ekonomiczny analfabetyzm albo czyste złodziejstwo.
Czy macie Państwo pytania jakieś?
Jak, jak te środki, które Skarb Państwa straci na tej transakcji, można byłoby wykorzystać chociażby w obszarze edukacji i szkolnictwa wyższego?
No wie pan, <laughs> miliard dwieście milionów złotych kosztowały laboratoria przyszłości tylko w szkołach podstawowych, tych blisko piętnastu tysiącach szkół podstawowych, także niepublicznych, więc możecie Państwo zobaczyć, jak to wygląda. Nie to jest w tym najważniejsze. Najważniejsze jest to, że opylono Opylono, wyprzedano w związku z tym strategiczną z punktu widzenia interesów nie tylko P K P, ale w ogóle państwa polskiego spółkę, która, jeszcze raz powtarzam, jest właścicielem sieci K W od sto dziesięć do sześć, sieci niskiego napięcia zaopatrujących w energię elektryczną, trakcję elektryczną P K P. No przecież to, jak tylko to słyszymy, to, to słyszymy o rzeczywiście strategicznym znaczeniu spółki. Dlaczego to zrobiono? Dlatego, że rząd Ewy Kopacz, P O P S L tonął w dwa tysiące piętnastym roku. To jest wrzesień dwa tysiące piętnastego roku. Pamiętajcie Państwo, że wpływy do budżetu państwa, przez to, że pieniądze szły do mafii VAT-owskich, przez wszystkie dziury, które powodowały, że nigdy nie trafiają do budżetu, po stronie przychodów miał poniżej trzystu miliardów złotych. Porównajcie sobie to Państwo teraz z dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem, kiedy po stronie przychodów jest ponad sześćset cztery miliardy złotych. To jest ponad sto procent więcej. Więc robili wszystko, co mogli, żeby tylko opylić, co się da. P K P Energetyka, fajna spółka, każdy ją kupi, bo to jest strategiczna spółka z punktu widzenia funkcjonowania wielkiego, potężnego przedsiębiorstwa kolejowego w Polsce. Kupił fundusz inwestycyjny po to, żeby sobie na nim, na nim zarobić. I to w tym sensie jest zbrodnia przeciwko Polsce, to jest zbrodnia na majątku państwa polskiego.
Wiedząc, że przegrają wybory, wiedząc, że przegrają wybory, na miesiąc przed nimi oddają w obce ręce, sprzedają kluczową, strategiczną spółkę. Dzisiaj to, co się dzieje na Ukrainie, kwestia wojenna, stawia jeszcze inne światło na inny kontekst całej tej sprawy. Widzimy właśnie na przykładzie Ukrainy, jak istotne jest zarówno bezpieczeństwo ruchu kolejowego, jak też bezpieczeństwo energetyczne. Spółka P K P Energetyka, która została przez rządy Platformy oddana w obce ręce, jest spółką, która wpisuje się w obydwa te nurty. Jest spółką, która zapewnia bezpieczeństwo ruchu kolejowego i jest spółką, strategiczną spółką z sektora energetycznego. My dlatego mówimy o tym, iż jest to zbrodnia i dlatego podkreślamy dzisiaj, że w ostatnich miesiącach doszło do jej ponownego przywrócenia do polskiego kapitału. Polski, polski kapitał, polskie firmy, firmy, które mają także udział Skarbu Państwa, kontrolują ruch kolejowy, kontrolują energię, która płynie w liniach trakcyjnych, którymi, dzięki którym jeżdżą polskie pociągi. Repolonizujemy różne sektory gospodarki, ponieważ kategorycznie nie zgadzamy się z tą prywatyzacyjną wizją naszych poprzedników. Nie zgadzamy się na to, by Polska była kawałek po kawałku wyprzedawana.
Panie ministrze, dzień dobry. Bartosz Filipowicz, T V N dwadzieścia cztery. Chciałem pana zapytać o sprawę pana Szafarowicza i jego Komisji Dyscyplinarnej Uniwersytetu Warszawskiego w jego sprawie. Pan napisał wczoraj w mediach społecznościowych, że No, jakoś nie wyobraża sobie pan tego, że, że, żeby mogła komisja czy uczelnia w ogóle politycznie się stawiać. I o tym, że będzie wystąpienie, będzie pan występował do rektora U W w tej sprawie. Co pan w tym wystąpieniu do rektora U W planuje, jeśli może pan zdradzić, i czy występowanie w tej sprawie to nie jest jakieś wpływanie na komisję?
Planuję, proszę Państwa, planuję, proszę Państwa, ująć się za wolnością słowa w Polsce. Polska jest krajem demokratycznym, praworządnym, z wolnymi mediami, które mogą przychodzić na konferencje, zapytać, o co chcą ludzi z rządu. Tak nie ma w Niemczech czy we Francji. Tam się ukrywa pewne fakty o gwałtach na kobietach na przykład, o incydentach z imigrantami. Nie wolno tego krytykować, tego multikulti, można nawet dostać za to karę. Polska jest krajem praworządnym wolności słowa. Jeżeli na Uniwersytecie Warszawskim student, nie będąc studentem w tym czasie, tylko po prostu na swoim Twitterze wypowiada się w bieżących sprawach i zajmuje się tym komisja dyscyplinarna, to to jest działanie totalitarne. Ja się nie zgadzam na totalitaryzm na uczelniach finansowanych z budżetu państwa, z pieniędzy państwowych. To będzie w moim wystąpieniu bardzo ostrym do pana rektora. Nie dla totalitarnego działania i politycznego działania komisji dyscyplinarnych lewackich, bo to jest lewackie działanie jakiejś części, niewielkiej, ale jednak części społeczności Uniwersytetu Warszawskiego i na to zgody nie ma. Pakiet wolności akademickiej wprowadza przestrzeń wolności akademickiej. Jeśli pan Szafarowicz kogokolwiek obraził, kogokolwiek skrzywdził, od tego jest sąd, żeby go tam postawić i dochodzić swoich racji ewentualnie przed sądem. Nie jest od tego komisja dyscyplinarna na uczelni, bo w ten sposób zlikwidujemy wolność słowa i wolność przekonań, prawo do głoszenia swoich przekonań światopoglądowych w przestrzeni publicznej. Nie od tego jest uniwersytet, żeby niszczył tę wolność, tylko żeby ją poszerzał.
Jeszcze korzystając z okazji, panu się podoba takie wykorzystywanie sprzętu obronnego, śmigłowców na przykład w trakcie kampanii wyborczej? Wiceminister, który mówi, że tak pomógł załatwić e, śmigłowiec dla...
Przypominam sobie wiele, przypominam sobie wiele sytuacji także sprzed dwa tysiące piętnastego, kiedy sprzęt sił powietrznych był przeznaczony do tego, żeby prezentować go młodzieży, żeby były prezentowane ludziom. Także podczas takich uroczystości, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, jak w, w Komarowie, takie rzeczy się zdarzały. I one są potrzebne po to, żeby wzbudzać zainteresowanie i siłami obronnymi, i tym potencjałem, który Polska, Polska ma. Tak się robi również na świecie.
Czy kwestia repolonizacji znajdzie się w nowym programie Prawa i Sprawiedliwości? Będą Państwo kontynuować tę sprawę w trzeciej, ewentualnej trzeciej kadencji?
Repolonizacja kluczowych sektorów gospodarki, repolonizacja najważniejszych przedsiębiorstw, repolonizacja tego, co zostało często w taki grabierczy sposób roztrwonione od samego początku, zawsze była istotnym elementem programu Prawa i Sprawiedliwości. My dzisiaj, pokazując przykład P K P Energetyka, wcześniej pokazując przykład Banku P K O S A, czy w ogóle tych ruchu, ruchów, które są wykonywane w budowaniu koncernu multienergetycznego przez Orlen, udowadniamy, że nam zależy na silnej gospodarce z silnym udziałem polskiego kapitału, gospodarce, która buduje dobrobyt Polaków, która buduje dobrobyt państwa polskiego, bo uważamy, że kapitał ma narodowość. I na pewno te, to przesłanie, ta misja, ta, to zobowiązanie będzie nadal obecne w działaniach programowych Prawa i Sprawiedliwości, ale ważną cechą wszystkich naszych zobowiązań programowych jest to, że wiele z nich jest też realizowanych na bieżąco. Przecież my nie przedstawiamy tylko programu przed wyborami, my bardzo często w toku kadencji, chociażby przy okazji Kongresu Prawa i Sprawiedliwości czy innych tego typu konwencji, poddajemy nowe propozycje programowe, które w międzyczasie są realizowane. My nie czekamy na czas kampanii wyborczej, żeby coś obiecywać, a potem ewentualnie to realizować. My obiecujemy konkretne rozwiązania także podczas kadencji. Miało to miejsce zarówno w latach dwa tysiące piętnastym dwa tysiące dziewiętnastym, jak i teraz w tej kończącej się już kadencji. Te rzeczy, które były naszymi zobowiązaniami wyborczymi, są realizowane. Te postulaty, które wynikają często z niełatwego czasu rządów. Ta kadencja to, przypomnę, oczywiście czas wielkich wyzwań społecznych i gospodarczych związanych z kryzysami wywołanymi przez pandemię COVID dziewiętnaście i wojnę na Ukrainie. W oczywisty sposób te zdarzenia, te okoliczności sprawiały, że nowe propozycje programowe pojawiały się w międzyczasie i one też były realizowane. I na pewno kwestie silnej gospodarki, silnej gospodarki z udziałem polskiego sektora, w tym sektora, który jest w polskich rękach, będą w naszym programie.
Ponad połowa Polaków deklaruje w najnowszym sondażu wydarzeń, że nie weźmie udziału w referendum. To jest zmiana w ciągu ostatniego miesiąca, kiedy poznaliśmy konkretne pytania, dlatego że miesiąc temu połowa Polaków deklarowała, że weźmie udział w referendum, ale wtedy była mowa tylko o relokacji migrantów. Czy taki wynik panów niepokoi?
Proszę Państwa, skupcie się na tym, co sami piszecie. Ja nie mówię konkretnie o pana redakcji, tylko mówię o wielu redakcjach, również tych internetowych, jak przeglądam Onet, W P, Interię i wszystkie inne po kolei najważniejsze portale internetowe, to w przytłaczającej większości od kilkunastu dni, każdego dnia jest torpedowanie instytucji referendum. Znaczy, jeśli Państwo nakręcacie spiralę, mówię generalnie, nie do pana redaktora konkretnie, nakręcacie spiralę przeciwko referendum, a później pod to podkładacie jeszcze badania, które robicie właśnie po to, żeby zobaczyć, czy ta spirala rzeczywiście działa, no to dziwicie się, że macie takie wyniki. Państwo polskie to jest państwo praworządne i demokratyczne i referendum się odbędzie, bo zostało demokratycznie zarządzone. A naród polski jest niezwykle mądrym narodem, który na pewno nie chce wyprzedaży majątku, tak jak to robił Tusk z Kopaczową i ze swoimi ludźmi. Na pewno nie chce relokacji przymusowej imigrantów nielegalnych, żeby nie doprowadzić do takich skandalicznych scen i takiego niebezpieczeństwa, jakie jest na ulicach Marsylii, Paryża, Berlina. Nie wiem, czy Państwo widzieliście wczorajsze publikacje na temat najbardziej niebezpiecznych miast w Europie.
Polskie miasta trzy, zarządzane zresztą przez Platformę, są gdzieś pod koniec setki. Z Gdańsk, Poznań i Łódź. Łódź chyba gdzieś tam na sześćdziesiątym miejscu. Najbardziej niebezpieczne miasta to miasta Europy Zachodniej, w tym Marsylia na samym wierzchu. Państwo polskie, naród polski tego nie chce, więc na pewno weźmie udział w referendum bez względu na to, ile jeszcze W P, Onet i wszystkie inne portale i media społecznościowe będą robiły przeszkód przed, przed tym referendum. To jest instytucja demokracji bezpośredniej, która w Polsce funkcjonuje. Podobnie, państwo, jestem przekonany, naród polski bez względu na zabiegi, które są czynione w tych, na tych portalach internetowych i w T V N-ach różnych, prawda, i tak dalej, naród polski z pewnością odpowie na pytanie dotyczące wyprzedaży. Przecież zwróćmy na, jeszcze wróćmy na chwilkę do tego. Wówczas, kiedy Kopaczowa, P O i P S L wyprzedawały ten majątek P K P Energetyka, to nawet Najwyższa Izba Kontroli zarządzana przez Kwiatkowskiego, dzisiaj senatora tak zwanej demokratycznej opozycji senackiej, zwróciła uwagę na to, że wybór podmiotu, któremu sprzedano tę strategiczną spółkę, rzeczywiście jest zły. Co więcej, wszystkie centrale związków zawodowych, Solidarność, O P Z Z, Forum Związków Zawodowych w oficjalnym wystąpieniu potępiły sprzedaż tak ważnego podmiotu jak P K P Energetyka. To jest wyprzedaż, przeciwko której Polacy na pewno będą głosować w tym referendum, zwłaszcza również dlatego, że słyszą takich Grabowskich czy innych Balcerowiczów, którzy mówią, że spółki energetyczne w, w, w państwowych rękach? Nie, w prywatnych rękach muszą być. Trzeba sprzedawać to wszystko, więc to nie jest kwestia tylko przeszłości i to brutalnej przeszłości, to jest kwestia teraźniejszości, odzyskiwania, repolonizacji tego rodzaju strategicznych spółek Skarbu Państwa i kwestia przyszłości, czyli zabezpieczenia interesów narodu polskiego przed ewentualną powrotem do władzy, nie wiem, za osiem, za dwanaście lat innej ekipy niż Prawo i Sprawiedliwość.
Zapraszając Polaków do udziału w referendum, chcemy, żeby pokazali swoje zdanie w tematyce polskiego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa rozumianego jako bezpieczeństwo ekonomiczne, bezpieczeństwo gospodarcze, jako to bezpieczeństwo w klasycznym rozumieniu, czyli bezpieczeństwo polskich granic, jako bezpieczeństwo na polskich ulicach. Pytając, zadając te pytania, pytamy także o to bezpieczeństwo społeczne w kontekście wieku emerytalnego. Pytamy o to dlatego, że zawsze w trudnych sytuacjach, czy w sytuacji niepewnej, tak jest takie polskie powiedzenie, które często jest przywoływane, po owocach ich poznacie. A jeżeli popatrzymy na owoce rządów zarówno Lewicy, jak i Platformy, no to właśnie w tych obszarach mieliśmy wyprzedaż polskiego majątku, oddawanie go w obce ręce, mieliśmy podwyższenie wieku emerytalnego, a Lewica i Platforma, głosując w polskim Sejmie, głosowały przeciwko budowie zapory na granicy z Białorusią. Chcieli uczestniczyć w pakcie migracyjnym, w tej obowiązkowej relokacji migrantów. Więc te wszystkie sprawy, o które pytamy, są sprawami bardzo aktualnymi. Dzisiaj mówiliśmy o wyprzedaży P K P Energetyka i o repolonizacji tej spółki. To jest, to są zdarzenia z ostatnich miesięcy, a myślę oczywiście przywrócenie ich do tego polskiego portfela. Czyli my nie mówimy o czymś, co miało miejsce w przeszłości, my mówimy o bardzo aktualnych sprawach. Forsowanie granicy, polskiej granicy z Białorusią, kwestia zapory, która tę granicę chroni, która chroni polskich obywateli, to jest kwestia bardzo aktualna. Kwestia paktu migracyjnego i, i przymusowej relokacji to jest kwestia bardzo aktualna. Kwestia wieku emerytalnego to jest kwestia, o której wielu ekspertów Platformy, nawet sami politycy Platformy, tacy jak Grzegorz Schetyna, całkiem niedawno mówili, iż wiek emerytalny musi przywrócony. Więc w tych wszystkich przypadkach mówimy o kwestiach bardzo aktualnych i życzymy yy, i zachęcamy zarówno opozycję, jak i media, media do tego, żeby pokazać prawdziwie demokratyczną twarz i zachęcać Polaków do udziału w tym referendum, zachęcać do udziału, do udziału w święcie demokracji. Panie Donaldzie Tusk, proszę się nie bać tego referendum, proszę nie bać się wyników tego referendum, proszę nie próbować go unieważniać, proszę nie wzywać do bojkotu. Polacy są mądrzejsi, nieraz to pokazali i mamy nadzieję, że wynik tego referendum jako wynik wiążący dla każdego rządu, jaki kiedykolwiek przyjdzie, każdemu rządowi, któremu kiedykolwiek przyjdzie sprawować, trzymać polski ster, to, to referendum będzie zobowiązaniem do prowadzenia polskich spraw zgodnie z tym duchem, w którym wypowiedzą się Polacy.
Bardzo Państwu dziękujemy. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia.
Dziękuję bardzo.